Papik, patrz, to będzie coś takiego, że ty masz tu kamerkę. Ty pracowałeś na takim sprzęcie, co? Tak. Nie no, popatrz, tu jest... Czekaj. Jak to się robi?
Zrobimy na przykład takie coś, że wiesz. Dżungla, słuchaj, dżungla. Wiesz, ja tu wychodzę, wiesz, jak w pustyni w puszczy.
Jak, przecież co ty mówisz? Ty kurwa, ty jesteś tylko statystą. Weź, ja naprawdę...
Ja tu kombinuję ci
Czekaj, no...
artystycznie kino ratuję.
Kurwa, ej, ona ma wyłączony telefon, no ja pierdolę, no. A, no trzeba baterię. Tu masz, wiesz, filtry. Tu masz. Chcesz na dwa, to na dwa dajesz. I wiesz, jest...
Będzie kino moralnego niepokoju, Szeregowiec Ryan 2.
10:30. Wiktor, 10:30, kurwa, panowie, naprawdę, bo jest słaba sprawa, wy jaja sobie robicie, no. No, widzisz. O, masz. Tylko uważaj, że w kadrze nie może być to światło. Bo tak specjalnie ustawiłem, żeby ono było w miarę naturalnie.
To my siedzimy, a on kręci.
Ono, ono. Coś tu mryga.
Brak kasety.
Ty tylko się pojawiasz. Kurwa, dobra. Już nie mryga. Ja pierdolę. No. Wyłączyła telefon. Nie kręć tego, no po taśmę tracisz. Patik, wyłącz to, no. No jeszcze nie chcemy, nie?
To jeszcze jakaś część była.
Fajnie, że... Kurde, ale wiesz, ja mówię jej... Ja pierdolę, no. Wczoraj gadaliśmy, jeszcze mówiła, że spoko będzie i...
Ale co, wychodzisz?
No muszę iść, no może nie na przystanku, no.
No.
Weźcie proszę, Patik, nie kręć tego, no. Mam jedną taśmę dosłownie na dzisiaj.
Mnie to nie bawi.
I cały film.
Weź, wy sobie robicie jaja, ona nie przylazła, no. Po co mi przychodziło?
Jak to nie przyda? A ona już nam nie jest potrzebna, człowieku.
Ale...
Mam żelazko, kurde.
No i co?
Mam kwiatek, kurwa.
No i co ty chcesz zrobić? No. Kurwa, no. Jestem w dupie.
Gruba, chuda.
Obojętnie.
Stara, młoda.
Młoda, no przecież kurde, no to jest film o młodej kobiecie, no.
Dalej ma włączony?
Nie mogę już zostawić wiadomości, kurwa, zapchałem jej skrzynkę, no.
Nie przejmuj. Wymyślimy coś na 100%. Nie, nie, nie.
No ale co, nie kręć tego, proszę ciebie, no.
No musimy... Wiesz, to może być o facecie, o jakimś, który przeżywa swój ból egzystencjonalny, tak? Z powodu, że nie ma właśnie kobiety. O! Próbuję ją odnaleźć w różnych, różnych zakątkach ziemi. Mamy, jakie rekwizyty mamy?
Kwiaty.
O, kwiaty, proszę bardzo, kwiaty. Można coś z kwiatami wymyśleć. Co można wymyślić z kwiatami, proszę bardzo? Na przykład, no.
No nie wiem, nie wiem. Kurwa, no.
Marcin, ja jestem zdania, że powinniśmy po prostu kręcić i tyle. No.
No i no ja wiem, że powinniśmy kręcić, no i...
Jest pełna. Prosimy spróbować później. Dziękujemy.
Daj spokój, już mamy pomysł jakiś, no nie jest nam potrzebna dziewczyna.
Jaki pomysł? O czym?
No pomysł taki, że kręcimy co się da.
No ale co, no i...
Czego się nie da. Nie, robimy po prostu tak, że kręcimy sceny, które z gruntu same w sobie razem nie mają sensu, ale jako takie jakby oddzielne takie scenki, takie etiudki raczej aktorskie, to mają sens taki.
Ale przecież...
I w tym byłby sens, że jest bez sensu.
Ale mój wykładowca tego nie kupi, no co mam mu powiedzieć?
Jak to tam nie kupi? Wszystko kupi, nie zrozumie. To jest wykładowca, to nie są ludzie. No nie, to inne.
Nie, no co robimy? Bo to nie jest...
Mówię ci, no zróbmy po prostu etiudki jakieś. I może coś z tego wiesz.
Jak etiudki?
Prędzej czy później spróbujmy zrobić po prostu o tym, że facet szuka czegoś i nie wiemy czego szuka, a potem się okaże pod koniec, no, coś szuka.
Ale co szuka? Ale i co? I co? Później mi się wykładowca zapyta, o co chodziło? Co?
No o co chodziło? No to powiesz mu, że to co, taki głupi jest, że nie wie?
Ale ja też nie wiem, o co chodziło.
No ale właśnie o to chodzi, że nie wiadomo. No trzeba pomysły, wiesz, to musi być, wiesz, pach, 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 wiesz, mamy rekwizyty, kwiaty kupiłeś, nie, do tego swojego scenariusza. Mamy zegarek, wiesz, możemy tutaj coś zaimprowizować, gdzieś wyjść z zegarkiem, wiesz, na przykład na pustynię z zegarkiem.
Ale ja muszę dostać z tego dobrą ocenę, no.
Bo dostaniesz dobrą ocenę, właśnie o to chodzi, wiesz, na przykład taki, wiesz, pustynia, wyobraź sobie pustynię. Znajdziemy pustynię gdzieś w Warszawie i nakręcimy. Czas. Czas. Halo, słucham?
Stary, co ty odwalasz? Przecież to jest beznadziejny pomysł. W ogóle co ten czas ma symbolizować, te kwiaty? No to jest o dupę rozbić, naprawdę. Nie, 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 nie. Halo, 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 nie.
Z pola bitwy, zakrwawiony, idzie. Z zegarkiem niedziałającym, bo nie ma baterii na pustyni.
Ale przecież to jest zegarek na ścianę.
No właśnie.
Nie możesz pozostawić tym razem wiadomości.
No i no, mówię ci, to nie ma sensu. Robimy po prostu etiudki. Wyobraź sobie, zobacz. Wierzysz? Słyszysz to? To jest dźwięk miłości. Wyobraź sobie scenę, ciemność kompletna, facet siedzi, tak wiesz, kurwa, z taką mordą tutaj, wiesz. I mówi, wiesz, o bólu, o wspomnieniach. Gdy powolnymi krokami wchodziłem do grobu Agamemnona, czułem ból. Czułem ból istnienia. O miłości, miłości, ty żalów przyczyną. Złorzeczyć ci nie mogę, bo mile łzy płyną. Lecz Klaro, Klaro.
Nie, to jest słabe.
No jak film o świeczce? No przecież to jest bez sensu, kurwa, że koleś, no i co mam przez... Ja muszę minąć co najmniej 15 minut i co, koleś trzyma świeczkę i nagrywa
No będzie trzymał świeczkę, wiesz, zapalał ją, gasił ją.
Daj już spokój z tą świeczką, no. Nie będzie świeczki. Jezu, no wymyśl coś takiego, kurde, wiesz, to musi być takie, że zatka i z takiej z morałem, no jak ten scenariusz, no kurczę, no. Wiesz, to było idealne, ciąża jest przemyślenie, ucieczka od młodości, no.
Dobra, Nic na to nie poradzę, no. No wymyśl coś, no nie wiem, o zobacz, na przykład, kurde. Mamy sztuczną krew. Wiesz, są po prostu różne możliwości, które można zrobić z krwią, nie wiem, no wiesz. Po prostu. Można powiedzieć, wiesz.
Po co to kręcisz, no?
Kręci, no bo wie, że kurde, coś może się narodzić, coś powiemy, on to nagra i wiesz, i po prostu coś z tego wyjdzie, tak? No i na tym to O! Morderstwo! Wyobrażasz to sobie? Wyobraź sobie, ty, jak ta łania. Nie, jak ten kurczak. Pod prysznicem siedzisz, nie? A ja powolutku skradam się do ciebie. Jak lis, żeby wejść do kurnika. Rozumiesz? Łażę tak. I wiesz, ten ogon mi pomaga. Bo wiesz, dzięki niemu trzymam równowagę. Ale wiesz, lis jest sprytny.
Przepraszam, żebyśmy się zrozumieli. Chcesz nakręcić w mojej łazience scenkę, w której ja udaję kurczaka a ty lisa i jesteś przyczepioną kitą?
Tak, tak, dokładnie.
Co ty odpierdalasz, no?
Zrozum, zrozum. Lis jest sprytny. I lis wie, że jak wchodzi do kurnika, to nie po kurę. On wchodzi po jajeczko. Bo on wie, że jak zje kurę, to nie będzie jaj.
Nie, wiesz co, to musi być film taki, wiesz, z morałem. Mówię, wyobraź sobie, dwóch kolesi, przyjaciół. Pierwszy ma właśnie swoją kobietę w ciąży i nie może sobie z tym poradzić.
No i jak to miałoby wyglądać?
No normalnie, nad Wisłą. Zawsze w polskich filmach nad Wisłą robią te takie sceny, wiesz.
A że jak to by było?
Może przemijanie Wisła. Oni nad Wisłą.
Po co nosić maskę, kiedy nie ma się już twarzy?
Emil Cohen.
I tak ujebiesz.
Uczyłem się.
Nauka to potęga rozumu.
Tołstoj.
I tak ujebiesz.
I nie tylko to.
Dobra, gadaj, bo widzę tu niezłe ciśnienie.
Będę ojcem.
A ja inżynierem.
Nie, ja mówię serio, naprawdę będę ojcem.
Bez jaj. Twoje? Kiedy się dowiedziałeś?
Dzisiaj, godzinę temu.
To dlaczego się nie cieszysz? No stary, to powinna być butelka wódki.
Z czego ja mam się cieszyć? Życie mi się wali.
Jak to ci się życie wali?
O, normalnie, no daj spokój. Ja ojcem? W mojej sytuacji? W moim wieku?
Ojcem zostać łatwo, znacznie trudniej jest nim być.
Nie wiem, kurwa. Nie wiem, kto to jest, nie wiem.
Ernst Busch. Ale to nie jest ważne. Ważne jest, że miał rację.
Jaką rację?
Widzę, że nikt nie wbił ci tego do rozumu, więc posłuchaj mnie raz i uważnie. Zostałeś obdarzony najzajebistszym szczęściem, jakie mogło cię spotkać.
Niby jakie?
Milczenie złotem, suko, więc wzbogać się i słuchaj. Będzie ciężko, to pewne. Będziesz wył, będzie płacz i to nie tylko dziecka, będą obsrane pieluchy, będą pobudki o 3:00 w nocy, dokładnie tak jak w filmach. Ale będzie coś jeszcze. Uśmiech. Jeśli myślisz, że premiera Diablo to spełnienie marzeń, to się zdziwisz. Stary, będziesz mógł wprowadzić kogoś w życie. Pokazać mu cały świat, wszystko, co w nim piękne. Nauczyć go wszystkiego, co umiesz i czego nie umiesz. Będziesz autorytetem. Ty sam. Nie jakieś tam greckie pedały, tylko ty sam. Levelowałeś na najwyższy i najpiękniejszy poziom, jaki może osiągnąć istota posiadająca penisa. I dlatego właśnie, mój drogi, będziesz najlepszym ojcem na świecie.
Myślisz?
Ja to wiem. Jeszcze raz.
No dobra. Poczekaj, poczekaj, niby skąd ja widzę...
No niby skąd, no.
Niby skąd ja wiem...
No to jeszcze raz, no.
Dlatego właśnie, mój drogi, będziesz najlepszym ojcem na świecie.
Myślisz?
Ja to wiem.
Co było?
Nie.
Kurwa, Wiktor. Niby skąd? Proste, tak? Niby skąd, kurwa? No co ty, kurwa, jesteś amatorem? Ja mam próbę w teatrze dzisiaj. Kurwa, niby skąd, kurwa, tak trudno dwóch wyrazów zapamiętać? Tak trudno, kurwa, dwóch wyrazów. Co, kurwa, spokojnie, no.
No, czekaj, już ten Wiktor, co ty odwalasz?
Mam próbę w teatrze, no stary.
No, chłopie, no daj ci ten tekst wcześniej do nauczenia. Co ty robisz, kurwa? Kolesia zamawiam, normalnie płacę mu gaże statysty jeszcze. No wiesz, to niskobudżetowy program.
Trudno.
Krzysiek, poczekaj.
Kurwa, gorszy dzień, jak mam grać? Ale to kurwa amator jakiś pierdolony.
Ja wiem, dostał wczoraj tekst, bo się...
To sobie, kurwa, sam zagraj, masz piwo, stary, i zagraj, cześć, ja idę.
No ale jak ja mam
Marcin, chodź.
Co? Weź, płacę kolesiowi, no a ty mi robisz takie jaja. No.
Słuchaj, mam pomysł. Kojarzysz? Stary taki film? Stary człowiek i morze?
To jest rzeka, Wiktor, to jest rzeka, weź.
Coś mówiłeś? Fly me to the moon. Kosmici.
Co kosmici?
Robimy film o kosmitach. Wyobrażasz to sobie? Niebo zapełnione latającymi spotkami. Patrz! Te chmury zapełnione spotkami. Ludzie, apokalipsa, widzisz to? Men in Black!
Ale że co kosmici? Że znowu kosmici atakują na... No.
Ale wyobraź sobie
Ale przecież to było w masie filmów, no.
lądowisko kosmitów.
Nie muszę sobie wyobrazić, to już było.
Stadion Narodowy. Jak tam ląduje taki spodek, wiesz. Albo wiem, słuchaj, mam zajebisty pomysł, słuchaj. Słuchaj, wyobrażasz to sobie, patrz na to, wiesz.
Michael Bay. The policeman. I'm too old for this shit.
No ja jestem za stary, żeby takie filmy robić i oglądać. Trzymaj, to nie była bajka kompletnie, weź, idź. Nie kładź się na. Tam nikogo nie ma. Do wody strzelasz.
Strzelasz do powietrza? Ja pierdolę. Właśnie normalnie widz takiego filmu, kurde, strzela do powietrza.
Albo wiesz co?
O.
Zróbmy horror. Kumasz, nie? Grozy. Dziwne jakieś rzeczy w lesie, wiesz. Biegnie, wiesz, przez cały czas, biegnie, kurwa. Nie wiadomo, czy ma nogi. I tak dalej, wiesz. Taki horror, taki metafizyczny, taki, żeby ci się podobał, taki...
Jak to biegnie, jak nie wiadomo, co on robi?
No właśnie, o to chodzi.
Jak biegnie?
No dlatego nie wiadomo, jak biegnie.
Co ty pierdolisz? Nie bez sensu, bez.
Witamy, nie możesz pozostawić tym razem wiadomości, ponieważ skrzynka odbiorcza jest.
Ja się zabiję, no. Ja muszę mieć po prostu prosty film na zaliczenie, taki wiesz, zwykły, prosty, a twoje pomysły są albo skomplikowane, albo bez sensu, albo no cokolwiek, no nie.
Nie ma... To nakręćmy film o tym, że kręcimy film,
Co ty gadasz?
w którym nie udaje nam się nakręcić tego filmu, dlatego kręcimy film na zaliczenie twojego roku.
Że co?
Z tego powodu, że kręcimy film, próbujemy nakręcić film o tym, że kręcimy film. No i to...
O chłopie, Jezu, przepraszam szalonego siebie, to jest najbardziej bezsensowny pomysł, jaki słyszałem. Boże, co ty w ogóle wymyślisz?
Panowie, nie ukrywajmy, wszystkie polskie filmy są bez sensu.
Drinking a German beer with a Cuban cigar in the middle of Paris with
To nie będzie jaj.
Ale co ty robisz?
No przecież to już mamy scenę.
Nie, dobrze, zaczynamy od początku.
Ale to było dobrze.
Najpierw jeszcze nie robię, najpierw ćwiczcie normalnie, ja najpierw próbuję ten, ja wychodzę najpierw po nią i wtedy dopiero jak wracam, to wtedy to jest ta cała akcja.
To jest wykładowca, to nie są ludzie.
Kurwa, nie wiem, o, ja ci kurwa da.
A gdzie ściana na pustyni?
Dobra, i tu może być cięcie i pokazane na przykład.
Że to drzewko to on. Coś pojebałem.
Pierdolisz.
Usłyszałem.
I'm feeling single, baby. I could use a feature. Swag like Caesar. I get you a visa.
Jeszcze raz. Wróble.
No kurwa, bo już leci, no!
No kurwa. Dobra, wysikaj się. Nagraj dźwięk, jak on sika. Było dziwne. Nie To one.
Kurwa, widzę, że... Nie, kurwa, bardzo dużo takich
Człowiek kurczak.
A ty kurwa gra! O kurwa!
Co?
Bo ty już grałeś, a ja nie grałem jeszcze.
Naprawdę?
Kurwa! Dobra. Jeszcze raz.
Człowieku, co ty gadasz?
Ja jestem.
Ja się włączyłem.
Nie było tego zbić.
Ej, Janek, ja mam pomysł. Janek,
Jaki Janek? Kurwa Janek! Dobra.
Polskie filmy w ogóle nie mają sensu.
Wyłącz kamerę.